Beston bardzo by chciał pójść zaszczepić się do weterynarza, ale bywa nerwowy w ambulatorium, a nie cierpi kagańca. Żeby nauczyć psa komfortowego noszenia, trzeba wytłumaczyć mu kontekst. Pies świetnie rozumie, że zęby są jego jedyną bronią i jeżeli nałożymy mu coś na pysk, to jest po prostu bezbronny. Tak samo jak ktoś by podszedł do ciebie na ulicy i założył ci kajdanki. Jeżeli wytłumaczysz psu, że to tylko taka zabawa, tak jak zabawa w policjantów i złodziei, albo inne zabawy, w których nosi się kajdanki, stres będzie dużo mniejszy. Dlatego podzieliłem sobie ten proces na 4 etapy. W pierwszym etapie interesuje mnie tak naprawdę tylko to, żeby pies chciał wkładać pysk do kagańca. Dla niektórych psiaków widok kagańca w ręku już jest stresującym wydarzeniem. Mogę sobie wtedy podzielić ten etap na jeszcze mniejsze części i na przykład położyć kaganiec na ziemi, trzymać go w drugiej ręce, żeby coś fajnego zaczęło się wokół niego dziać. Zachęcam psa, żeby wkładał do niego pysk, natomiast zero presji. Jak nie chce, nie ma problemu. Kiedy pies radzi sobie z tym coraz lepiej, zaczynam mu sam zabierać trochę kaganiec, żeby to on dużo bardziej chciał włożyć tam pysk, niż mi na tym zależy. W drugim etapie luzuję pasek od kagańca tak bardzo jak się da i stopniowo zaczynam nakładać go psu na głowę od góry. Tutaj mój pies dyszy do mikrofonu. Jeżeli dobrze nam to wychodzi, przechodzimy do trzeciego etapu, czyli nakładania psu kagańca na pysk. Tutaj zazwyczaj zaczynają się problemy, bo pies traci kontrolę nad sytuacją. To nie on sam decyduje, żeby włożyć pysk do kagańca, tylko my robimy to za niego. I bardzo często będzie sprawdzał, czy na pewno musi się przełamać, żeby dostać nagrodę, czy nie. Jeżeli potrzebuje, to dam mu więcej czasu, ale ostatnią rzeczą, jaką chcę go nauczyć, to że nie musi dawać niczego od siebie, żeby dostać nagrodę. Jeżeli nie chce pracować tym razem, to nie. Kończymy sesję.
Dopiero kiedy to nam dobrze wychodzi, ostatnią fazą jest ćwiczenie zapinania i odpinania kagańca. Stopniowo też przedłużam czas, w jakim pies wchodzi w kagańcu i następnym krokiem będzie tak naprawdę robienie fajnych rzeczy. Chodzenie na spacer, ćwiczenie w kagańcu, tak żeby pies coraz częściej przestawał zauważać, że w ogóle ma go na sobie. Całość zajęła 10 sesji po 3 minuty, rozłożonych na 4 dni, żeby Bestonowi mogło się to ułożyć w głowie. Swoją drogą jest do adopcji. Jeżeli chcesz mieć chłopaka z charakterem w domu, to czeka w schronisku w Krakowie.